Cześć, jestem Pan Baxon T V, a dzisiaj wam pokażę, jak zrobić fajną chatę w Minecrafcie, więc otóż robicie najpierw podstawę, potem wejście na drzwi, kładziecie obok nich schody i obok nich kładziecie deski. Resztę już wam, resztę już zrobimy razem. Ok. Teraz tu dajecie dębowe drewno. Po bokach będzie dębowe drewno. Okej. Dobra. Ym. A więc tak teraz. Teraz tu kładziecie na przykład deski. Teraz bierzecie szkło. Nic już więcej nie potrzebuję. Aha, jeszcze będę potrzebował drzwi. Dobra. Na razie na tyle skończę. Y, teraz robię podłogę. Okej. Teraz robicie d-, z dębowych desek, kładziecie to na sz-, na szkło kładziecie dębowe deski. <clears throat> Hmm, coś takiego ma wyjść. Teraz robicie tutaj górę.
Mm. E, jak wam, jak zrobię dach, na razie obetnę kawałek filmu, jak zrobię dach, to dalej. Dobra, witajcie z powrotem. A więc tak powinien wyglądać wasz dom po ukończeniu. Jeszcze tylko mu jednej rzeczy brakuje, drzwi. Ja będzie miał już drzwi, to będzie git. Okej, to więc tak powinien wyglądać wasz skończony dom. Yy, w nim jest też także tajemny schron. Taki o. Możecie zrobić na przykład z domku wejście za pomocą drabinek. Jak widzicie, nikt nas tu nie widzi. No, no to mniej więcej coś takiego. Albo na przykład tam możecie zrobić safe ze skrzyniami. No, coś takiego na przykład. No, tak domek wygląda w środku. Jeszcze go trzeba tylko umeblować, na przykład crafting boxem, piecykiem i łóżkiem. Stół zrobić. No, takie rzeczy. Okej, no to w tym odcinku to będzie na koniec. Cześć.